Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done.
Witajcie, po tej stronie Deltoro, a to jest kolejny odcinek do naszej serii Let's Play Gun. Do miasta przybył kowboj. Oni przywitali go strzelaniną, ta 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 ta. O, gdzie się wszyscy podzieli? <laughs> Był tutaj gościu, który mnie atakował. No dobra, nieważne. Chciałem to tak epicko zacząć. Do miasta przybył pewien kowboj. I tu do mnie strzelają wszyscy, bo przed chwilą strzelaninę rozpętałem, ale jak widać nie wyszło. Ach, miało być tak pięknie. Dobra.
Kid, <laughs> you're harder than a whetstone.
Mały.
I could use a man like you. I got some business to tend to. You keep the peace while I'm occupied.
Mogłem pilnować. No dobra, misja poboczna. Kasę zarobimy.
Kill the highwayman who's been scouting Dodge.
Zabij bandytów. Zabij bandyty, który szpiegował w Dodge. Hmm. Kuń, dawaj konia. No, już nie ma szans przeżyć. O, wow, dużo ich.
There he is, the new guy. <laughs> Let's show him the ropes.
Ciach, ciach.
Ah!
Man down.
<laughs> Ale oni są słabi.
Damn it! Even the sheriff didn't put up this kind of fight.
No chodź, chodź, chodź. Chodź tu, krowo. Ojej, oj, mój kuń zaraz padnie. I co? Wszyscy. I co, już?
There's a blow-up over cards at the edge of town.
A. Na skraju miasta doszło do bójki pokerzystów.
Go and stop the drunken poker brawl in the alley.
Mam przerwać bijatykę, czyli raczej ich nie zabijać. Dobra. Spoko, więc spróbuję ich nie zabić.
You cheating scum.
O Jezu!
You had an ace up your sleeve.
Do, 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 do. <laughs> Dobra, chciałem ich nie zabijać, ale tak się chyba nie dało.
I'm the cheater. What's wrong? Everyone was cheating.
Tak więc...
You can't pull that kind of shit and get...
Uh, I don't know what you...
<laughs> O mój Boże.
You can't hide.
Oj, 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 oj. O Jezu. Wypij się, napij się. Kontrol, jak tu się kucało, Matko Święta. Nie, o właśnie, C, tak. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Dziękuję. Wow, od tyłu jeszcze. Coś ty myślał, że mnie tutaj zajdziesz?
An opium peddler's been poisoning our town.
Dealer opium zatruwa nasze miasto.
Talk to the bartender. He knows where to find him.
Z Barnamanem będzie wiedział, gdzie go znaleźć.
Save a bullet for yourself.
Matko!
Got some lead for you, kid.
Ile tutaj trzeba latać?
Damn it!
Damn it.
Smelling hell yet?
Kurde, a oni mogą sobie kucać. Dobra, szybko tam. A, dobra, mógłbym go oskalpować, ale mi się nie chce. Co tu jest? Coś tam otruwa nasze miasto. Cześć, barman.
He's behind the old bar on the edge of town. Be careful.
Bądź ostrożny, facet ma ochroniarzy.
He's got bodyguards.
No nie! Jeszcze więcej przeciwników do zabicia. Ale co tam? Co kto lubi? Headshot. Headshot. Nie, nie headshot.
Damn loaf!
Chodź, cwaniaczku.
Done, boys!
Właśnie, mam tą machałkę. Czy tam jak to się zwie.
Okej. Mam nadzieję, że to wszystko.
Don't want to die like this.
Nie chcesz zginąć? O, koniec misji. Yeah, dziesięć dolców za narażanie życia i to jakie narażanie życia? Dobra. Um, teraz chyba z tego co pamiętam mam trzydzieści pięć dolców, tak więc możemy coś kupić u sprzedawcy. Hurra! Czym to się chowało broń? R, Q, T, T. Dobra, T. Okej. Bez broni jakoś fajnie się biega. Zawsze mm, mam to te przyzwyczajenie z innej gry zupełnie, bo...
Just received a new shipment of goods.
Bla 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 bla, tak, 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 chcę zerknąć.
Have a look.
Pamiętam, jak grałem sobie w Mafię jedynkę. Jeżeli nie, nie graliście, to polecam. Jedynkę i dwójkę. Naprawdę bardzo, naprawdę świetnie gry jak dla mnie. W Mafii jedynce, jeżeli chodziło się po mieście z wyciągniętą bronią, to po prostu <clears throat> policja nas zatrzymywała i, i, i nas zatrzymywali i niestety musieliśmy oddać co nieco. Dobra. Ech, czy ten sprzedawca nie ma amunicji? Kurde, przydałaby się amunicja. Tu nigdzie nie ma do kupienia amunicji. Tutaj kurier, tutaj sprzedawca, tutaj misja i tyle. Nigdzie amunicji do zebrania. Dobra, mm, mogłem sobie do, dookoła tutaj jeszcze pochodzić, poszukać jakichś rud, ale na razie idziemy pogadać z Jenny. Cześć, lady. Mm. Mrał. A właśnie, nie pamiętam, czy wam to pokazywałem.
We're likely to meet Apaches along the way.
If they get the upper hand, I'll just put a bullet in my head before they have their fun.
No dobra, nieważne. Nie wiem, czy widzieliście to, ale jak rozmawialiśmy z tym Patrickiem Dentonem, czy jak mu tam wiecie, z tym szeryfem, to mówił nam, że nie ma za dużo ochroniarzy, bo tam chyba tylko dwóch. Dobra, no, jedziemy. Czy ja mam jechać pierwszy?
Get those wheels rolling, Pops!
Come on, get 'em going! Get 'em going!
Okej. Mam zapewnić ochronę dyliżansowi. No, come on, come on. Dobra. Lecimy. O, tu jeszcze torów nie ma. Jej, mamy otwarty, wielki, szeroki świat.
Keep them engines off us! They want to cripple the stage and strand us here!
Wow, czemu oni się podpalili? Cholery.
Kill those guys ahead!
Głupi Indianie.
All right, let's move.
Słabi są strasznie. Co mi się jeszcze w tej grze podoba? Ogromny świat. Możemy tutaj sobie naprawdę pojeździć sobie tym kuniem i to dosyć daleko. No a jeżeli zabiliby nam tego kunia, no to nie ma przebacz. Sorry. Dobra, co my tu mamy dalej? Kilku apaczów znowu tam na górze. Okej, zdechli.
Move on ahead and make certain it's safe.
Wow. Won mnie tu nie strzelać, nie wolno.
Here we come! Keep it clear!
<laughs> Okej. Zapewni ochronę dyliżansowi. O, co tam jest? Nom, nom, nom. Nie wiem, co to było, ale zebrałem.
The whole canyon's swarming With savages!
Masz kipi od dzikusów. Wow, idę na górę. Nie, nie, nie mogę iść na górę. Wow, what the fuck.
Clear that wreckage.
Niby jak?
Find something to blow up that barricade.
To możecie wysadzić barykadę. Bo lagi.
I can see some T N T on the other side.
What the fuck. Widzę na drugiej stronie baryłki z czymś tam. Tylko jak tam przejść? Czy będę musiał zejść z konia? Dobra, zajdę sobie na razie z konia.
I can see some T N T on the other side.
Hmm. Tędy nie przejdę. O, shiftem się kłóca, okej. Amunicja, jej. Przeładuję sobie od razu i zbiorę jeszcze. Nom, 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 nom. Dobra.
<laughs> Some T N T will do the trick.
Come on. Skocz! No kurde, wiem, że T N T może nam pomóc, ale jak do cholery jasnej mam tam dotrzeć? Nie rozwalam beczki, bo pewnie mission fail będzie.
I can see some T N T on the other side.
Wow, okej. Mogę wskoczyć na konia? Nie mogę wskoczyć na konia, dobra. Hmm, hem, hem, hem. A, taka magia. Cholera, muszę sobie kupić do tej broni też ulepszenie, żeby mi się tutaj ona troszeczkę szybciej, wiecie, tam przeładowywała, czy jak to tam się mówi. Wow, zestrzeliłem strzałę, haha. Bez tego przyspieszenia fajnego. Jestem pro. Pro ultra zajebisty. Jep, jep. <laughs> Uwielbiam to, jak on się do nich teleportuje.
Gotta get these kegs back to the barricade.
Ona kicha! On powiedział, że ona kicha. Wow. Nie wiem, co to było, mam nadzieję, że nie musiałem tego nigdzie... Kurde. Postaw beczkę obok wraku. Tup, tup, tup. O, tutaj były dwie jeszcze bliżej, to dobrze. Dobrze wiedzieć. Siup. F. Wysadź B. Wysadź blokadę. Ha, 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 ha. Jep. Okej.
Find a horse. We'll wait for you.
Mam tutaj kunia.
Let's keep moving!
Wow, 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 co tak szybko?
Make sure it's safe up ahead!
Kurde, oni są chyba szybsi ode mnie. To źle. Ja powinienem być troszeczkę szybszy od nich, bo wiecie. Będzie dupa, jak mnie...
They're shooting up ahead, go check it out!
Wow, wow, wow. Dobra. Jeju, ilu ich tu jest?
Jesus, they're getting massacred! We're coming!
Oni, oni ich masakrują.
We gotta try to save those men!
Wow, to nasi.
You can't.
Spróbuję, spróbuję ocalić ich. Halo! Mój koń ma strzałę w dupie.
It's like the goddamn Civil War broke out here!
Wow, jeszcze?
They're coming down the river!
They're coming down the river. Dobra, idę tam. Dobrze, kuniu. Oni chyba i tak tutaj zwrócą. Nie, nie, o matko. Dyliżans jest pod ostrzałem, do cholery jasnej. Ja!
Dobra.
Hold on! I'm gonna make a run for it!
Trzymaj się blisko dyliżansu.
Dick meat or nothing. Let's go!
Czy oni... A, kanu przybie... przyjechali, znaczy. Znaczy przypłynęli. Nieważne. Kanu. Czy tam nie wiem. Kanu to jest...
Go, go, go!
Dobra, tego rozjadą. Myślałem. Ja. Kocham to. Jeju. Jeszcze więcej.
The coach is under it.
Wow, co jest? A, dobra, przejechaliśmy. Jej, hurra. Patrzcie, jaki snajper. No, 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 prosto w szyję. O Jezu. Pięknie. Jeszcze kunie uciekną. Nie, myślałem. Czemu one są ślepe? Wydaje mi się, czy one mają za ten oczy.
The wheel pin's busted. I can fix it, but it'll take some time.
Zajmie to trochę czas. Wow.
I'll buy you some with this.
<laughs> Dobra jest. Teraz pewnie musimy bronić dyliżansu.
We gotta buy Potts some time so he can fix the stage.
Matko, co ci apa- czemu ci Apache się tak na nas uparli? Jakby mi nie mogli po prostu...
Don't worry, Cole. I...
Jakby nas, nam nie mogli po prostu dać spokój, przejechać.
Don't let them near the coach.
Dać spokojnie przejechać. O, nie ten guzik, ale jak już go sobie włączyłem, to... O, proszę bardzo.
That's it. You got him on the run.
Czekajcie, czym to się... Z.
Get over here and give me a hand.
What the fuck? Oni tu biegną.
Ugh.
Kurde, Jenny obrywa. A ty kurde. Teleport.
Here he is.
Jeszcze więcej z tamtej strony. Ciach. Ciach.
There's some down below.
Ciach. Ciach. Dobra. Teraz musimy G, bo nas zaraz zatłuką.
Get as many bullets. If they make it up here, use your shotgun.
O, butelka. Ze swoje strzelby, jeśli będzie mi potrzebna.
Let's go.
Zestrzelony z konia. Yeah.
Damn it, they just keep coming.
T N T Dynamite! Jeszcze z tamtej strony biegną. Come on, ile można? Kurde, jakiego oni mają cela na tych, z tych łuków.
Keep it up. Potts is almost done.
Ja to bym nie potrafił tak biec i hu, headshot. Chociaż z drugiej strony nie potrafiłbym też zastrzeliwać aż tylu Apaczów biegnących, znaczy siadających na kuniach.
You all set? Come up.
Wspinaj się. I znowu go jakiś Apacz ustrzeli. <gasps> O, matka, tam była ruda.
Let's get the hell out of here.
Widziałem ją. Tam z lewej strony, na dole. Dobra.
Shoot their powder kegs to blast us a path.
Okej, tylko sobie jeszcze... O, tam jest ruda właśnie. Nie wiem czego, ale ruda. Jej.
I sit.
Heroin Diligence! Mało amunicji.
Look sharp now.
Jej, amunicja, amunicja. Nie, to butelka.
Kill as many as you can.
O Jezu. Ja amunicji potrzebuję.
Przecież to jest na wagę złota teraz te naboje z karabinu. Trzy naboje, o mój Boże, dobra, cia.
Yeah, we gotta keep moving.
Okej, ostatni strzał. Ostatni złoty strzał, jep!
This whole area is for.
Dobra.
Coach is under attack.
No teraz niestety musimy strzelać z tego pistoletu.
Now, that's plenty of ammo for you.
Co z tego, że jest nieskończony, jak kurde, no sorry. Czy tam wyleciała amunicja? Jest, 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 amunicja, amunicja, amunicja. Spierdzielać mnie stąd.
They crippled the stage. We're cooked.
No, zmień broń. Szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Dobra, teraz już nie mają szans.
Don't let them near my coach.
Coś nas goni, coś nas goni. Ty kutwo. Jak śmiesz. Dobra. O Jezu, Apache. Apache, Apache, Apache i gówno widzę. No czemu żeś się zatrzymał, idioto?
Damn it, the road's blocked. Hold on.
Nie stój tak. Tam kolejny. Czemu oni goni do cholery jasnej? Nie rozumiem. Poza tym czemu ci Apache nas atakują? Co my im zrobiliśmy? I kill your mother, bitch! No jeszcze! O, tam drugi diligence jest jej.
Coach is under attack. Help them fellas out.
Help the fellows.
More miners up ahead.
Czy tam jak im tam? Jej, pomogliśmy im?
The Great Spirit calls.
Pomogliśmy im. Headshot.
How the hell they get a wagon?
Uwielbiam, jak mi się tak rozplaskują te głowy. Po co im T N T? Sorry.
Holy shit, that thing was packed with T N T.
Zniszczono. A, <laughs> tak, było nafaszerowane T N T. Jej, właśnie. Mogę się po tym poruszać, zapomniałem.
Take this, kid. It'll make you feel better.
Hmm, co? O, butelka, dzięki. No come on, jak można nie trafić? I... Ech.
Sink your knife in.
No chyba cię posrało.
Sorry, no free ride.
Au. Dobra. Przeładuję sobie, jakoś tak spokojnie się zrobiło, dziwnie. Kanion. Hmm. Powtórka z Termopili. Od przodu i od tyłu. Nie, myślałem. Wow. <laughs> Headshot.
More on our right.
Kurde, jakie lagi. What the fuck? O, kolejny.
Oh, my. Plenty more where that came from.
This is too easy. Strzał w głowę znowu. To jest jakieś dziwne, dziwnie proste. Ha, ha, ha.
You send.
Idioci. Matko, daleko, daleko jeszcze?
There she is.
Patrzcie, jakie cwaniaki. O, tam... Oj, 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 oj.
Look alive now. We're almost there.
Jep! Come on, traf.
It's history.
Ładnie. O, jesteśmy już.
Muszą się uporać z tymi apaczami. E, czemu on jest na czerwono? Nieważne. Zdrowie plus dwadzieścia pięć. Misje dostępne. Nowy szeryf federalny. Nagroda. Pomocnik ranchera i polowanie. Jej. A w menu wyczytałem, że już mamy prze ten, yy, że przeszliśmy już szesnaście procent gry. Teraz jest pewnie z dwadzieścia. Hmm. Krótko jakoś, mi się wydaje. Dobra. Ale gościu.
Thank God you're here.
Szeryf. On mi przypomina trochę tego gościa, który tam właził, wiecie gdzie, tam na tym statku.
The damn Apaches cut the telegraph wires, and I was beginning to fear for the worst.
We were ambushed in the Badlands.
Ten taki zły, co później jechał w tym pociągu dziwnym.
None of your precious parts was damaged, I hope.
On mi bardzo przypomina tamtego gościa.
You know how our customers hate bruised fruit.
Nie wiem, czy to jest on, ale jest jakiś dziwny.
<sighs> I'm in one piece, thanks to Colton here. He left more than a few Apaches dead in their tracks.
Nie zarywaj do mojej dziewczyny.
Son, you've done the town of Empire a great service. I'm Mayor Hoodoo Brown. Should you ever need any assistance, please don't hesitate to ask.
I am looking for someone.
I told him you would help.
Of course, of course. Listen, why don't you have a look around town, then come and see me inside, and we'll have ourselves a proper sit-down. Now, let's get you freshened up. To hell with that lying rag!
What the fuck?
Goddamn reprobates have no respect for law and order.
No i co, mamy go gonić jeszcze? Twoja podróż właśnie się zaczęła. Zwiększa twoją, zwiększa twoje umiejętności. Aby móc zmierzyć się z coraz bardziej wymagającymi przeciwnikami, należy podnieść umiejętności swojej postaci. Aby móc je podnieść, należy wykonywać misje poboczne. Misje poboczne zaznaczone są na twojej mapie. Aby otworzyć mapę, należy wejść do coś tam, coś tam, nieważne. Dzięki. Mm, znajdź Hoodoo w jego kasynie. Szeryf federalny. Dobra. Tam jest kasyno. Hmm. Zastępca Hoodoo. Przecież on wygląda jak Hoodoo Brown. A, nie, rzeczywiście. Wygląda troszeczkę inaczej. No dobra, ale z tym gościem porozmawiamy sobie w następnym odcinku, ponieważ nie mam pojęcia, ile to nagrywam. Będę się starał nagrywać po... Jeżeli misja będzie krótka, to będę nagrywał może dwie albo nawet trzy, jeżeli będzie tak. A jeżeli będzie długa, tak jak teraz, to będę nagrywał tylko jedną. Dobra, właściwie to jeszcze mogę się rozejrzeć po tym kasynie. O, na górze, może w to... O, jest barman, jest barman, je, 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 je. Znaczy nie barman, tylko ten, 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 z kim możemy grać. Możemy z tobą grać? Nie, nie możemy. Ech, dupa. No dobra, tak więc ja już się będę z wami żegnał. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to pójdziemy porozmawiać z Hoodoo Brownem. Hi, baby. Dobra, to ja się zajmę tą panią i z wami się już żegnam, więc na razie. Patrzcie, rozmnożyła się. <laughs> O mój Boże. Dobra, nieważne.